Dzień dobry wieczór, jest 15 dzień września, do końca roku pozostało 107 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Albin, Katarzyna oraz Lolita. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Solidarności z osobami chorymi na schizofrenię. Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok 1793. Rozwiązano Konfederację Targowicką. Po uchwaleniu przez Sejm Czteroletni 3 maja 1791 roku pierwszej konstytucji ustrojowej, część wpływowej magnaterii i nie zamierzała poddać się prawom ustanowionym przez tę konstytucję i 14 maja 1972 roku zawiązała w niewielkim miasteczku Targowicy na Kresach Konfederację w celu jej obalenia. W rzeczywistości spisek został zawiązany 27 kwietnia 1792 w Petersburgu pod patronatem cesarzowej Katarzyny II, która od 1768 roku występowała jako gwarantka ustroju Rzeczypospolitej. Sam tekst aktu Konfederacji zredagował generał rosyjski Wasilij Popow, szef kancelarii księcia Georgija Potiomkina. Wzięli w niej udział magnaci generał artylerii konnej Stanisław Szczęsny Potocki jako marszałek Konfederacji Koronnej, hetman wielki koronny Franciszek Ksawery Branicki, hetman polny koronny Seweryn Rzewuski, generał Szymon Marcin Kosakowski i inni. Sekretarzem Konfederacji został publicysta Dyzma Bończa Tomaszewski. Dążyli oni do podziału państwa na samodzielne prowincje. Zwrócili się w tym celu o pomoc wojskową do cesarzowej Rosji. Uzyskali ją i 18 maja 1792 na Rzeczpospolitą uderzyła 100-tysięczna armia rosyjska, rozpoczynając wojnę polsko-rosyjską. Według niektórych ocen była reakcją opozycji na konstytucyjny zamach stanu i reformy Sejmu Rewolucyjno-Warszawskiego. Sygnatariusze aktu Konfederacji Targowickiej mieli oskarżać twórców Konstytucji 3 maja. Nigdy jeszcze sztuka zwodzenia w tym u nas nie była widoczna stopniu, w którym się okazała w ostatnich czasach. Tego szlachetny naród polski doświadczył, sztuką i zwodzeniem wolność mu wydarto. Częściowo tylko gdzie się udać mogło, podkopywano gmach Rzeczypospolitej, gotowano rzeczy, aby go raptem wywrócić. Rok 1939. W odwecie za zabicie oficera Wehrmachtu w Cechówce Niemcy zamordowali co najmniej 58 Polaków.
We wrześniu 1939 roku leżąca ponad 20 km na wschód od Warszawy Cechówka stosunkowo szybko odczuła skutki wojny. Wstrzymany został ruch na pobliskiej linii kolejowej, a do wsi wkrótce zaczęli napływać uchodźcy z bombardowanej stolicy oraz innych miejscowości. Kilku mieszkańców zginęło lub odniosło rany na skutek ataków Luftwaffe. 14 września żołnierze Wojska Polskiego wycofali się z okolic Cechówki. Następnego dnia o poranku do wsi wkroczyli żołnierze Wehrmachtu. Wkrótce wybuchła gwałtowna strzelanina. Według niektórych relacji pierwszy strzał oddała Stanisława Kazimierska, mieszkanka Cechówki, żona kapitana Wojska Polskiego. Miała ona jakoby śmiertelnie postrzelić niemieckiego oficera o nazwisku Otto Klein. Istnieją także relacje mówiące, że opór stawili Niemcom pojedynczy polscy żołnierze i policjanci, którzy stracili kontakt ze swoimi oddziałami. Kilku niemieckich żołnierzy miało zostać zabitych. Żołnierze Wehrmachtu zastrzelili Stanisławę Kazimierską i członków jej rodziny, a także zamordowali zamieszkującą w sąsiednim domu trzyosobową rodzinę Zielińskich. Następnie przystąpili do pacyfikacji Cechówki. Do domu wrzucano granaty i ładunki zapalające. Napotkanych mężczyzn rozstrzeliwano. W czasie pacyfikacji szczególnie ucierpieć mieli mieszkańcy ulic Bema, Chopina, Głowackiego, Narutowicza. Obok mieszkańców Cechówki ginęli mieszkańcy sąsiednich miejscowości, którzy znaleźli się tego dnia w Cechówce, a także uchodźcy z Warszawy i dalej położonych regionów. W czasie, gdy trwała pacyfikacja, w miejscowym kościele odbywała się msza, którą celebrował ksiądz proboszcz Zdzisław Leichte. Niemieckie kule wybiły kilka szyb w oknach. Proboszcz nie przerwał jednak sprawowania liturgii i dzięki swej postawie zapobiegał wybuchowi paniki wśród wiernych. Tego samego dnia Niemcy spacyfikowali także sąsiednią Długą Szlachecką. Rozstrzelali 42 osoby, w tym co najmniej jedno dziecko. Spalili ponadto 16 budynków. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 1974. Na przedmieściach Moskwy odbyła się wystawa obrazów niezależnych malarzy, brutalnie rozpędzona przez służby bezpieczeństwa. Jest to tak zwana wystawa spychaczowa. Jedna z najbardziej znanych publicznych akcji nieoficjalnej sztuki w ZSRR, zorganizowana przez moskiewskich malarzy awangardowych 15 września 1974 roku na peryferiach Moskwy w Bielajewie. Inicjatorami wystawy byli kolekcjoner sztuki Aleksander Glezer oraz 13 malarzy. Obrazy ustawiono na prowizorycznych stelażach zbitych z odpadów drewna. Oprócz mieszkańców Moskwy w otwarciu wystawy uczestniczyli dziennikarze zagranicznych agencji. Władze zareagowały gwałtownie na nieprawomyślną wystawę. W pół godziny po rozpoczęciu pojawiły się 3 spychacze, miotacze wody i około 100 milicjantów w cywilu.
Zainscenizowano rzekomą akcję protestu grupy robotników sprzeciwiających się nielegalnej wystawie. Napastnicy zniszczyli obraz, bili uczestników i widzów wystawy, a nawet przyglądających się temu dziennikarzy. Zaaresztowanych zawieziono na komisariat, gdzie oświadczono im, trzeba by was zaszczelić, tylko szkoda naboi. Gdy o rozgromieniu wystawy doniosła prasa światowa, władze zmuszone były do ustępstw i zezwoliły na zorganizowanie podobnej wystawy na otwartej przestrzeni. Wystawa odbyła się 29 września 1974, trwała 4 godziny i zwiedziło ją około 1,5 tysiąca widzów. W zagranicznych mediach wystawę określono jako pół dnia wolności. Spychaczowa wystawa uważana jest za najważniejszy pokaz rosyjskiej sztuki awangardowej od czasu rozpędzonej przez Nikitę Chruszczowa wystawy Nowa Rzeczywistość w moskiewskim Maneżu w roku 1962. Realizm socjalistyczny przetrwał jako oficjalna doktryna artystyczna do lat 80. XX wieku. Rok 2007. W Birmie wybuchła tzw. szafranowa rewolucja skierowana przeciwko rządzącej krajem juncie wojskowej. Wystąpienie społeczne w Birmie mające miejsce od 15 sierpnia do 30 września 2007 roku, kiedy to w Rangunie rozpoczęły się pierwsze protesty przeciw rządom dyktatury wojskowej, wywołane wzrostem cen paliw. Na czele protestów stanęli działacze grupy studentów pokolenia 88. Protestujący zostali wsparci przez mnichów buddyjskich. Mnisi wyszli na ulicę i dołączyli do manifestacji, obejmując przywództwo nad protestami. Uczestnicy protestów domagali się m.in. uwolnienia więźniów politycznych, demokratyzacji państwa, poprawy warunków życia mieszkańców i obniżki cen paliw. W największych protestach uczestniczyło ponad 100 tysięcy ludzi. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkie i narka. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.